Jego serce na każdy dzień. Ojciec Raniero Cantalamessa. W odniesieniu do Jezusa posiadamy coś znacznie bardziej rzeczywistego, do czego moglibyśmy przylgnąć, by wejść w kontakt z Jego żyjącą osobą. Mamy Jego serce. Po wcieleniu jednak serce jest dla nas symbolem czegoś rzeczywistego, to znaczy jednocześnie symbolem i rzeczywistością. Wiemy bowiem, że Chrystus ma ludzkie serce, że w Trójcy istnieje ludzkie, bijące serce. Jeśli bowiem Chrystus zmartwychwstał, to także Jego serce powstało z martwych. Ono żyje, tak jak reszta ciała w innym wymiarze niż wcześniej, duchowym, niecielesnym, ale żyje. To serce jest przebite, ale żyje, na wieki przebite, wiecznie bowiem żyjące. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.